Jeśli by mnie ktoś kiedyś zapytał, czy będę sobie tak siedział, zrobię sobie takie biuro i będę nagrywał podcast swój, nie, to bym powiedział, że raczej nie bardzo. No ale w związku z tym, że nie chcę pracować więcej godzin w klubie, bo chcę pracować nad rozwojem swojego biznesu, to myślę, że to nieuchronny krok, żeby to, żeby to zrobić. A ponieważ jestem gadułą i lubię się rozgadać, to chyba takie dłuższe treści będą mi bardziej pasować. Dzisiaj jeszcze mam ten mikrofonik, bo jeszcze sobie tego nie podłączyłem, ale myślę, że jutro już będzie. Nagrywam to dzisiaj, bo nie chciałem przeciągać kolejnego dnia i znowu przeciągać rozpoczęcia tego, żeby to podłączyć, tamto zrobić i tak dalej. I no widzicie, i trochę jeszcze zapomniałem, że warunkiem zrobienia pierwszego kroku jest zrobienie pierwszego kroku, a nie ciągłe przygotowanie się, dlatego witam Was serdecznie w pierwszym odcinku Akademia Progresu Vlog zero zero jeden będzie ponumerowane. I dla tych, którzy mnie nie znają, no to się przedstawię i w ogóle dobrze byłoby się przedstawić. Nazywam się Rafał Kosiarski i będę tutaj mówił <clears throat> o sprawach sportowych, sprawach związanych ze sportem, przede wszystkim ze sportami walki, ale nie chcę się zamykać tylko na sporty walki, więc będzie generalnie o sporcie, o mentalu, o przygotowaniu, będzie o filozofii, filozofii, która jest związana z mentalem, będzie o książkach. Tak, jestem mułem książkowym, choć niektórzy mogą mi nie uwierzyć. Będzie dużo historii z mojego życia. Myślę, że mam dużo do opowiedzenia. Pewnie też ze względu na staż sportowy, ale i na bogate życiowe doświadczenia. Uśmiecham się, bo różni ludzie znają mnie z różnej strony, natomiast chcę się przedstawić jako Rafał Kosiarski, osoba, która trenuje w zasadzie nieprzerwanie sport od szóstego roku życia. Na początku piłka nożna, potem tańczyłem i no, od piętnastego roku życia jestem w sportach walki. Mam niemal trzydzieści trzy, będę miał w styczniu. Już mówię od razu, jakby ktoś chciał mi kupić fajny prezent. Mm, więc jest to prawie osiemnaście lat w sportach walki. Przez ten czas stoczyłem niemal sto sześćdziesiąt walk. Trzy razy byłem mistrzem świata, byłem mistrzem Europy, sześć razy byłem mistrzem Polski, czterokrotnie zdobywałem Puchar Polski w kategoriach sześćdziesiąt siedem i siedemdziesiąt jeden kilogramów, więc takie najbardziej obsadzone kategorie na świecie i też w Polsce, więc w mojej kategorii trzeba zrobić bardzo dużo walk zawsze, żeby, żeby zdobyć tytuł. Oczywiście tutaj nie oceniam kategorii. Kategoria kategorii nierówna. Mówię tylko, że kategoria siedemdziesiąt kilo jest najlepsza na świecie.
Kropka. Byłem kadrowiczem, jeździłem po całym świecie, chyba po, po czternastu krajach. Możecie też sobie poczytać ten opis mój na, na mojej stronie klubowej, podlinkuję <clears throat> w opisie filmu. I od dłuższego czasu jestem trenerem w swoim klubie w Akademii Progresu i dzisiaj też chciałem trochę opowiedzieć o tej genezie powstania klubu. Dlaczego powstała w ogóle moja akademia? Dlatego, że ja jako zawodnik jeździłem po całej Polsce zdobywać doświadczenie. Trenowałem naprawdę w wielu klubach i ciągle czegoś szukałem i ciągle było mi mało, a może tak naprawdę ze względu na moje A D H D ciągle szukałem czegoś nowego, może mi się coś nudziło i tak dalej. Być może jeszcze wcześniej ciężko było mi siedzieć w jakimś utartym schemacie. Natomiast teraz sam jestem bardzo dużym fanem tego, żeby zawodnicy trenowali u jednego trenera. Nie byle jakiego, tylko jednego, tego konkretnego, tego, z którym im się dobrze pracuje, a przede wszystkim z tym, z którym czują, że się rozwijają. No więc kiedy już sobie jeździłem po tej całej Polsce i Europie, to chciałem stworzyć kompletne miejsce, gdzie zawodnicy będą mieć wszystko. Osoby, które mnie śledzą, wiedzą, że się bardzo mocno rozwijam, też jeżdżę na kursy różne. Nie chcę tutaj mówić o ilości certyfikatów i też możecie sobie zobaczyć na stronie. Mówię tylko to, że interesuje mnie ogólny rozwój sportowca. Od mentalu przez żywienie, suplementację, trening siłowy, aż po sam, albo zaczynając od y, treningu specjalistycznego. Więc przez te wszystkie lata zgłębiłem o, sporą ilość wiedzy i ciągle zgłębiam. Znam na podstawowym poziomie elementy wystarczające do opanowania odżywiania, suplementacji. Mało interesuję się treningiem siłowym, sam wspieram się przy swoich planach pomocą Igora <clears throat> Musiała, pozdrówki Igor, który układa mi plan siłowy i też wspieram się jego wiedzą przy układaniu planów dla, dla moich ludzi i osobami, z którymi współpracuję także rekreacyjnie. Za to nie, nie, nie interesuję się bardzo treningiem siłowym, za to bardzo interesuję się mentalem, no i kickboxingiem i boksem i to są moje bardzo mocne, bardzo mocne strony. No i przekaz, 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 przekaz. Lubię pogadać, mam coś do powiedzenia, więc mam nadzieję, że z tego skorzystacie. No i wracając do, do meritum powstania Akademii Progresu, jak już sobie pojeździłem, pozdobywałem wiedzę, to chciałem stworzyć kompletne miejsce, żeby nikt nie musiał jeździć tak jak ja. To było zajebiste doświadczenie. Bardzo mi brakuje tych wyjazdów, ciągłej nauki, nowi ludzie, treningi. No świetnie, nie do opisania tak naprawdę w tym odcinku. Na pewno będzie jeszcze sporo odcinków solo, to sobie do tego wrócimy, jak będziecie chcieli, także dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie takie historie. No i zacząłem prowadzić treningi w różnych miejscach. W Tarnowie, w szkole, tutaj w Michałowicach, w mojej gminie, w Gym Parku w Krakowie, w takiej siłowni. No i, i w końcu chciałem mieć swoje miejsce i zacząłem prowadzić treningi, uwaga, w garażu, proszę Państwa, tak, w garażu. Bez kibla, bez ogrzewania, także yy, bardzo dziękuję <laughs> moim, yy, moim wiernym towarzyszom, którzy przychodzili na tą salę i, i dostawali ode mnie naprawdę maksimum energii i pasji. I teraz od dwóch lat mam już swój klub sobie zbudowałem, sobie mam i w zasadzie jestem przed kolejnym etapem, przed rozbudową klubu, także ten temat ciągle nie jest zakończony i chyba tak naprawdę nigdy nie będzie, ale od tych dwóch lat mamy naprawdę fajną salę, wyposażoną w prywatny parking, łazienki, cały sprzęt. Mój zawodnik, który dwa dni temu, trzy dni temu stoczył swój debiut zawodowy, także trzyma tarczę, czyli prowadzi treningi i no mamy fajny zespół, fajne miejsce. trzydzieści dwie sekundy dokładnie zajmuje mi pójście do pracy z kawusią w klapkach. Także jest wspaniale i ten cały mój pomysł na to, żeby stworzyć tą akademię, powstał właśnie z tego jeżdżenia mojego i z chęci zrobienia czegoś lepiej dla ludzi, no i oczywiście też dla siebie. Natomiast ja w roli trenera czuję się naprawdę wybitnie i jak byłem zawodnikiem, no to myślałem, że to jest moje powołanie. Teraz jak jestem trenerem, to, to myślę, że to bycie zawodnikiem to było tak naprawdę przygotowywanie i zbieranie doświadczenia po to, żeby pomagać ludziom. Oczywiście robi, robić to też dla siebie, ale tworzenie ludzi, przekazywanie wiedzy, to, że ktoś chce się posłuchać, chce sobie spędzać czas, jest dla mnie ogromną nagrodą. Dlatego cieszę się, że ja im daję napęd, a oni mi także dają swoją energię. Z czego jeszcze powstała Akademia Progresu? Akademia Progresu powstała z braków. Z braku wiary we mnie, z braku wiary, że to miejsce powstanie, z braku wiary w to, że ktoś tu przyjdzie, z braku wiary w to, że z bycia trenerem można się utrzymać. Wiecie, to jeszcze było kilka dobrych lat temu i Oddaję teraz Wam do dyspozycji ten kawałek ciemnej strony, który mnie napędzał przez tyle lat. Nie napędza mnie już, bo, bo to zrobiłem i teraz mam inne elementy, które mnie napędzają, których na pewno dzisiaj nie zdradzę, ale dokładnie ten brak wiary, ten taki, wiecie, taką, taką słabość innych ludzi, bo to inni ludzie przecież mówili do mnie, przekułem w swój biznes, przekułem w swoją pasję, przekułem w to, co kocham. Jestem mega, mega spełnionym trenerem i spełnioną osobą i teraz pracuję sobie nad klubem w ogóle z innego poziomu. Mam ogromną satysfakcję z tego, co robię. W ten weekend byłem na zawodach, w kolejny jadę na zawody. Mam naprawdę fajnych ludzi, multum pracy i teraz przyszedł czas na podzielenie się tymi wszystkimi doświadczeniami tutaj razem z Wami. Więc jakbym miał podsumować, z czego powstał mój klub, to powstał z chęci rozwoju i stworzenia jednego kompletnego miejsca oraz z braku wiary w to, że to się może udać, a ten brak wiary przykułem w swoją motywację i determinację do działania. Wiecie, to było takie, ja nie mogę, no to potrzymaj mi piwo i zobaczysz, nie? I, i dokładnie, i dokładnie tak to było. Te elementy też jako sportowca mnie nie nakręcały. Kiedy tylko słyszałem, że nie dam rady, mówię, o Boże, dziękuję Ci za tą motywację. Nigdy jej za bardzo nie potrzebowałem, a sama, sama, a sama do mnie przychodziła. Bardzo Wam polecam spróbować tego. Zawsze, kiedy ktoś mówi coś do Was, to nie mówi o Was, tylko do Was i nie mówi o Was, tylko o sobie. Dlatego mam nadzieję, że, że to zrozumieliście. Chodzi o to, że jeśli ktoś do Was mówi, że nie da rady, to chodzi o to, że on myśli, że nie da rady. Także mówi to do Was, ale nie o Was. Zawsze mówi ze swojej perspektywy, czyli zawsze mówi o sobie, a nie o tobie. To taka ważna, mentalna lekcja, którą ja się nauczyłem przez wiele, wiele lat. No, myślę, że na odcinek intro to wystarczy. Cieszę się, że mogę nagrywać dla Was. Cieszę się, że sobie zbudowałem biurko, sobie kupiłem mikrofon i, i mam lampkę z tyłu. I w ogóle mega się jaram, że, że jestem w takim życiowym miejscu. Dlatego to macie ode mnie, a teraz moja prośba do Was. Piszcie w komentarzu, co Wam się podoba, co chcecie zobaczyć, co Wam się nie podoba. Serio. Zbudujmy sobie taką społeczność. Ja dla Was będę przygotowywał materiały, będę dla Was tworzył to, co mi się podoba i Wam się też będzie na pewno podobało, ale będę też Wam wdzięczny za Wasze pomysły, żebyśmy stworzyli fajny kanał, wartościowy kanał.
No i tyle. Widzimy się w drugim odcinku. Elo!